Panie Burmistrzu, Panowie Radni, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Dziękuję bardzo za podjęcie takiej decyzji, która łączy się z losem naszej szkoły, co za tym idzie dobrem naszych dzieci. Za niewyważenie brzęczącej monety, jak to kiedyś powiedział pan Feliks Hałasa, nad wartością naszych dzieci. Myślę, że jako szkoła, jako nauczyciel, jako dyrektor robimy wszystko również, żeby nasi uczniowie byli jak najlepszą wizytówką nie tylko naszej szkoły, ale gminy, naszego środowiska. Możemy się pochwalić różnymi rzeczami, ale to nie o to chodzi w tym momencie. Ja tylko pragnę podziękować za zrozumienie i za tą decyzję, która została w tym momencie podjęta. Jeżeli chodzi o nasze zaciśnięcie pasa, ja co prawda taki program przedłożyłam już pani kierownik, bo właśnie na spotkaniu, które odbyło się na terenie naszej szkoły, obiecaliśmy, że zaciśniemy pas jeszcze bardziej, jak tylko jest możliwe, aby tylko nie likwidować naszej szkoły. Tak więc program obniżenia kosztów utrzymania szkoły podstawowej nr 3 imienia Róży Zamojskiej w Szczebrzeszynie. W związku z trudną sytuacją finansową oświaty na terenie miasta i gminy Szczebrzeszyn, i nie tylko Szczebrzeszyn, ale chyba to jest odczuwalne w całym kraju, proponujemy następujące działania zmierzające do obniżenia kosztów funkcjonowania szkoły podstawowej nr 3 imienia Róży Zamojskiej w Szczebrzeszynie w zakresie eksploatacji szkoły. Rezygnujemy z przeprowadzania remontów i modernizacji szkoły, a jeżeli zaistnieje konieczność przeprowadzenia napraw lub usuwania awarii, pracę wykonają rodzice we własnym zakresie. Obniżymy koszty dostosowania pomieszczeń do wymogów Państwowej Stacji Epidemiologicznej, wykonując pracę we własnym zakresie i materiałów, których pozyskaliśmy jako nagrodę za zajęcie trzeciego miejsca w konkursie Kolorowe Boiska. Dopowiem, jest to farba na kwotę 2,5 tysiąca złotych. Oprócz tego, doliczając koszty wykonania takiej pracy, zaoszczędzimy bardzo ładnych parę złotych. Oszczędność energii cieplnej. Proponujemy ograniczenie jej przez użycie poprzez monitoring temperatur zewnętrznych i wewnętrznych. W zależności od jej wyników dostosowanie dopływu ciepła do szkoły. Grzejniki będziemy odkręcać od godziny 6:30 do 13:30. To jest wystarczające, grube mury, temperatura utrzymuje się, tak więc tutaj jeszcze widzimy oszczędność w naszym zakresie. Oszczędność energii elektrycznej. Zainstalujemy żarówki energooszczędne. Mamy 49 punktów na terenie szkoły. Żarówki zakupimy we własnym zakresie. Rodzice się zadeklarowali, zakupimy te żarówki.
Proponujemy dostarczenie ciepłej wody tylko w jednej łazience. Jest duża, wystarczająca, z drugiej ciepłej wody zrezygnujemy. Papier, mydło, kreda, środki czystości zakupią rodzice we własnym zakresie. Jeżeli chodzi o zatrudnienie, w roku 2009-10 zmniejszy się zatrudnienie o jedną osobę, która przechodzi na emeryturę. Następna rzecz. Godziny historii będzie uczył nauczyciel, który skończył studia podyplomowe i obecnie jest pracownikiem zatrudnionym na czas nieokreślony w naszej szkole. Ponadto posiada orzeczenie o niepełnosprawności. Z tego tytułu też otrzymamy dofinansowanie ze środków PFRON. Zrezygnujemy w ostateczności z etatu konserwatora. Mamy 1/2 takiego etatu. Przejmując część obowiązków przez rodziców, nauczycieli, uczniów, ograniczymy zatrudnienie nawet pracy pani sprzątaczki, jeżeli będzie to konieczność. Nauczyciele przejmą obowiązek nieodpłatnych zastępstw w przypadku choroby lub nieobecności innego nauczyciela. Jeżeli chodzi o metry kwadratowe, myślę, że tego tematu już nie będę teraz przedstawiała, nie będę dzieliła na ucznia. Niemniej z punktu widzenia takiego praktycznego, metraż naszej szkoły nie jest największy z metraży, które są na terenie gminy, ale to nie o to chodzi, żeby tutaj się wybijać jako małometrażowy wymiar szkoły, a gdzieś tam pokazywać, że tych metrów jest dużo. Myślę, że dużo wykonaliśmy i tutaj też chciałam podziękować panu burmistrzowi za parking, za wiele innych prac, które scedowane zostały w tym roku na łączną kwotę 41 603 zł 62 grosze. Wykupiliśmy również pomoce dydaktyczne, zabawki, nowe meble, również na piękną kwotę, gdzie w tym wypadku ten temat został zakończony. Takich zakupów robić nie będziemy. Ograniczamy się tylko do tych, które będą niezbędne w naszym odczuciu. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za zrozumienie, za podjętą decyzję, za to wszystko. Dziękuję bardzo.
Ja bym chciał się ustosunkować do wystąpienia pani dyrektor, żeby czasem nie przesadzić tam z czymś już takim, że później będzie zimno w szkole może, lub że ciepłej wody nie będzie, no to, ale to jest jak gdyby może nie ma dyrektorów z innych szkół.
Tylko elektrooszczędne to.
Może by właśnie usłyszeli coś takiego, oczywiście nie musi być to w tak drastycznym zakresie te oszczędności, ale no coś takiego, jakiś taki wariant też przyjęli. No tylko żeby tam nie przesadzić z tą <laughs> oszczędnością, tak no.
Postaram się.
Dziękuję bardzo. To już jak tak, to już miałem nie mówić, no ale to jedno zdanie teraz ja wyjątkuję. Proszę Państwa, my wiemy bardzo dobrze jako radni, że Państwa nauczyciele i rodzice też wspieracie swoje szkoły bardzo, bardzo dużym stopniu i od lat. My o tym wiemy, natomiast no nie mogę tego powiedzieć akurat o moich, że tak powiem, rodzinnych szkołach, tu bijąc je swoje piersi, bo w Szczebrzeszynie różnie to bywa. Natomiast mamy też dyrektorów innych szkół, widzę pana dyrektora Złomańczuka z gimnazjum i tak mi się wydaje, żebym chciał to samo powtórzyć, co burmistrz przed chwilą, że z tymi oszczędnościami proszę nie przesadzać. Oczywiście to, co jest możliwe, to jak najbardziej, ale nasze dzieci, czyli państwa dzieci w państwa szkołach nie mogą tego odczuć, że jest jakiś, powiedzmy, kryzys. Muszą mieć takie same warunki dokładnie jak i w innych szkołach. My bardzo o to prosimy. Natomiast też taki, no w tej chwili może nie apel, ale taka dygresja, dotyczy to dyrektorów i nauczycieli też innych szkół, które wydawałoby się, że są niezagrożone w tej chwili, bo są większe, bo mają takie położenie czy inne, ale system oświaty w gminie jest jeden. Także tu korzystając z obecności pana przewodniczącego związku też apeluję do tego, że wszyscy nauczyciele powinni być w tym wszystkim solidarni. To nie jest tak, że jedna szkoła mała, druga mała, reszta to jest spokojnie pracuje. No i dziękuję, chciałbym na tym zakończyć. Także myślę, że ten temat już zakończymy i...
O tym zagrożeniu innych szkół to już mieliśmy chętnych do przyjęcia w formie stowarzyszenia największego kompleksu oświatowego na terenie Szczebrzeszyna. Także, panie dyrektorze...
A mieliśmy nie wymieniać nazwy, tylko kompleksu.
Chodzę do spółki.
A
Panowie radni, ja jeszcze raz.
To tylko żarty, bo media są.
Ja jako radny osiedla Klemensów, osiedla, które jest bardzo pokrzywdzone przez los, gdzie zlikwidowano nam cukrownię i chciano doprowadzić do likwidacji szkół. Jestem bardzo zadowolony decyzją burmistrzów o wycofaniu się z takiej propozycji. I cieszymy się jako społeczeństwo. Może ja też ku temu przyłożyłem się troszeczkę, żeby tą szkołę uratować. I wiemy, jakie są potrzeby tego społeczeństwa i osiedla całego. Mimo wszystko większość ludzi rezygnuje z wielu potrzeb, jakie chcieliby po prostu mieć na tym osiedlu dla ratowania tej szkoły. Jeszcze raz mówię, że jesteśmy bardzo zadowoleni i dziękuję radnym za wyrozumiałość i jeszcze raz burmistrzom dziękuję.
Zadowolony jestem z tej decyzji burmistrza, że szkoła zostaje na razie nie, dalej jak funkcjonowała, tak będzie funkcjonować. Dziękuję.